Tym razem na pewno się uda. O tak.
Nie wyszło ci.
O kurwa!
Może masz jeszcze jakiś genialny pomysł, geniuszu?
Zamknij ryj, prostaku!
Mieciu, czy ty właśnie pierdnąłeś?
Tak.
Mój chłopak nigdy wcześniej nie pierdnął. Sądzę, że coś przede mną ukrywa.
Paula postanowiła pójść do Zdzisława, brata Mieczysława.
Cześć, Zdzisiu.
Cześć!
Chciałabym się dowiedzieć kilku rzeczy o Mietku. Czy on był kiedyś pierdzistołkiem?
Ty nic nie wiesz? Mietek był najlepszym pierdzistołkiem w szkole. Wszyscy się go bali.
Paula postanowiła zamordować Mietka. Niestety nie było go w domu. Był na proteście przeciwko budowie chińskiej restauracji.
Ultra pierd. Tracę swoje supermoce.
Potrawka z chrząszcza a la snuff z ryżem i grzybami.
Fireball!
Kolec! Mam kłopoty!
Jakiś problem, kurwa?
No chyba mówię. Muszę prysnąć z kraju. Przeleciałem córkę szefa agencji.
E, ty, dzwonisz z fona?
Nie kurwa, z wrzoda. Oczywiście, że z telefonu.
To przynoś go kurwa w zębach, jak wpierdol nie chcesz.
Halo! Halo! Rozłączył się. Gdzie by tu uciec?
Dolary dla tego, kto znajdzie stolca.
Król złoty, ja wiem, gdzie on się ukrywa.
Idziemy.
Chcesz mu, aby krzywdę zrobić jaką, a?
A jak myślisz?
Jak tak, to musimy się skradać. W dzień jest tam dużo ludzi, królu złoty. Tam znajdzie stolca.
A, trzymałem tą kartkę do góry nogami. Teraz to ma sens. Dobra, na początek ludziki, potem zygzak i na koniec słońce.
No Klusek, szukaj tego śmierdzącego imigranta ubranego w ziemniaczany worek. Klusku, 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 klusku. Uff, poszli sobie. Ej ty pedale w worku po ziemniokach, co robisz koło mojego wychodka? Ja ten tego, e, wcale nie jestem nieposiadającym paszportu imigrantem, ja jestem tylko turystą, który zatruł się lokalnymi potrawami i dostał nagłego ataku sraczki. No prawie byłbym ci uwierzył, ale zauważyłem, że nosisz ziemniaczany worek, to oznacza, że należysz do tajnego klanu wrogów tłuczków do ziemniaków. Wiem, że członkostwo jest niezwykle trudne do uzyskania, ale musimy połączyć siły, zanim tłuczki do ziemniaków zniszczą nas wszystkich. Błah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 a. E, jasne, jasne. Tłuczki do kartofli to wielkie zło. Członkostwo nadam ci, e, o ile zamienimy się ubraniami. Tak, tak, e, nie wiem mistrzu, czy będziesz zadowolony. Nie dość, że zatrzymałeś mnie przed wychodkiem i się zestrałem, to teraz gdy dowiedziałem się, że także walczysz z tłuczkami do ziemniaków, to z podniecenia zestrałem się drugi raz. Mi tam pasuje, lubię śmierdzić kupą i mieć mokro w gaciach. Dobrze, bo właśnie zauważyłem, że zestrałem się trzeci raz. O, jaki piękny worek po ziemniakach. Skąd ty go masz, pedale? Ja też chcę taki pedalski worek po ziemniakach. Ja pierdziule, co ty masz rozdwojenie jaźni, a kit z tym. Weź ten zasrany worek i spadaj stąd, powalony dziwaku.
No chłopczyku, otwórz twarz. O, ja widzę, że piątka do wyrwania. Zaczekaj, ja wezmę szczypce.
Ale, ale... to tak bez znieczulenia.
Idioto! Jeszcze animacje wyrywania nie mają, a ty mówisz o znieczuleniu?
Diego. Jak ci się podoba mój nowiutki, obcisny sekscyciuszek z lumpeksu? Niezły, co?
Cholera. Diego poległ, a wrzód nie oddał nawet jednego strzału. Cholera, Milton, gdzie ty? Miałeś wpaść. Ja pierdzielę, Milton, miałeś wpaść na surfa, nie spaść. Czemu zawsze trafiam do teamu pedała? O ja pierdzielę. Kryć się. A oto ja, Gorm. Pokażę teraz pełną profeskę w killerstwie. Wezi ty tchórzu. Wstawaj i strzelaj. Nie bądź kanalia.
Wiesz, jakie to uczucie, gdy twój ojciec puszcza się z ojcami twoich kolegów? Zamiast Dariusza Piątego została tylko puszczalska Daria. Tyle zostało z naszego dzieciństwa. Nie mogłem patrzeć w oczy ludziom, którzy ruchali mojego ojca. Uciekłem z miasta. Rozpocząłem szkolenie. Postanowiłem odpłacić Khorinis za to, co mi zrobiło. Dołącz do mnie, Samuelu. Pomści moich przodków.
Nic mnie to nie obchodzi! Nigdy do ciebie nie dołączę!
Dobrze więc. Wybrałeś swój los. Minary i obrońcy Khorinis niedługo się wytłuką. Ja wytłukę resztę. Przejmę Khorinis i umieszczę tam wszystkich z reszty kraju. Zniewolę ich i zamienię to miasto w międzykontynentalny burdel. Potomkowie tych, którzy ruchali mego ojca, będą ruchani do swojej śmierci, a ty dołączysz do nich.
Jesteś pojebany!
O nie, Samuelu. Wkrótce to ty będziesz jebany i mogę ci zapewnić, że nigdy nie będzie po.
O, o moja dyniuszka, ale twarda ta podłoga jak nie wiem. Sze, szefuniu, gdzie szefunio jest? Hehehehehehehe. Hehehehehehe. Hehehehe. T, mały, twój szefunio jest na górze. Na górze, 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 na górze. Na górze, na górze, na górze, na górze, na górze. O! Szefunio śpi zmęczony bidulek.
Witam szanownego pana, jestem Henryk i chciałbym się z panem zaprzyjaźnić i zdobyć w końcu jakiegoś przyjaciela. Jesteś pedałem? Co kurwa? Pytałem się, czy jesteś pedałem. Jak jesteś pedałem, to się do mnie przytul i będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Nie, nie jestem pedałem. Szukam tylko przyjaciela w tym świecie pedałów, w którym nie ma dla mnie miejsca. A, a to kurwa wypierdalaj ty jebany nie pedale. To karczma dla pedałów i jest tu cały czas gay party i nie ma tu dla ciebie miejsca kurwa nie pedale durny kurwa a, a wypierdalaj kurwa bo cię zgwałcę a, a, a.
Siema! Morda kapcie! Patrzcie, patrzcie! Mam kuszę!
Wow.
Skąd wygrzydliłeś taką zarąbistą kuszę, Henryk?
Skądś? A teraz tańcuj dla mnie!
No to co z nim zrobimy?
Nałóżmy na niego podatek!
Ja tu ja bym ino go zaorał jak czła.
Wykastrujmy go!
Niech żre żelazo, póki gorące.
Ej, ludzie! Ja mam pomysł, jak go załatwić. Tym sierpem.
Sierpem!
Sierpem.
Sierpem!
Sierpem!
Co oni z tymi sierpami?
Stać!
Nie będzie żadnego linczowania na mojej zmianie. Zwłaszcza, że nikt mnie nie zaprosił.
Eee, czasu nie było i w ogóle.
You take the point. Negative. You take the point. Negative. You take the point.
It's over nine thousand! What, nine thousand?
Hehehe. O, o, co jest kurwa? O, o!
I wtedy wziąłem ten sekator i ciach ciach. Ach, to miasto jest tak pełne szczęścia i miłości. Radość na twarzach mieszkańców emanująca dobre maura przedmieść. Aż chce mi się kwilić jak małe dziecko i skowytać do księżyca. Oni zapierająca dech w piersiach zarówno dosłownie, jak i w przenośni. Wspaniały materiał dla poetów. Pójdę podelektować się zapachem dzikich nasturcji w swoim dostojnym ogrodzie. Poszedł, wspaniale. Teraz możemy dalej spiskować przeciwko temu Anatolowi głupiemu Daunowi łysemu, co życzę mu jak najgorzej hech i śmierci w męczarniach. Precz z nim, precz z nim. Hehe Henryk, mój wierny sługo, zanieś to leżące na lewo zatrute mięso Anatolowi, tylko nie pomyl z tym leżącym na prawo identycznym kawałkiem mięsa, który mam zamiar zjeść dziś na kolację.
Spóźniłeś się, frajerze.
Jesteś już drugą osobą, która mi to dziś mówi.
Posiadłem moc bogów. Teraz pozostaje mi tylko zabić ciebie i wreszcie będę mógł zniszczyć świat.
Następnym razem, jak będziesz chciał zniszczyć świat, to go zniszcz, zamiast tyle paplać. I to by było na tyle.
Czyli uratowałeś świat przed totalną zagładą? Jestem pod wrażeniem.
LOL, nie widzisz, że on żartował?
Kochanie, skończyłeś już? Chodź wreszcie do nory, bo cieczka mi się kończy.
Już idę, słonko. Wybaczcie, zew natury wzywa.
Co? Ty jesteś jej nowym facetem?
Co? Nie, ja pierwszy raz widzę tą wilczycę.
Zabiję cię, łojzo!
Jeśli to już wszystko, zamykam dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Przepraszam, gdzie tu macie spodnie sportowe i adidasy?
Przepraszam, ale tutaj sprzedajemy tylko odzież damską.
Już nie.
Ty łapserdaku, jak śmiesz!
A wyjdź robić kałowego loda menelom spod lumpeksu. A no właśnie, lumpeks! Poproszę spodenki sportowe, byle nie drużyn piłkarskiej i czarne adidasy. Jaka cena?
Pięć złotych się należy.
E, dziękuję. A i mam jeszcze jedną prośbę. Mogłaby pani mnie zdenerwować? Po prostu na przykład obrazić lub coś w tym stylu.
Miltenie, Lester powiedział, że nie może przyjść na jakieś tam wasze spotkanie. Ech, znowu. No dobra, dziękuję za informację. Xardas, co to kurwa ma znaczyć? Wczoraj demony, dzisiaj zombie, to co może jutro troll? Jeśli będzie trzeba, to tak. Nie drwij sobie ze mnie, moi strażnicy mogą cię od razu zabić, jesteś największym problemem w obozie. Ty i twoi strażnicy jesteście problemami. Innosie, czy w tej barierze jest jedna osoba normalna?
To na pewno nie jesteś ty.
No dobra, drugie podejście. O kurczę, co to jest?
Ty być Iron Man, ja być twój wielki fan.
My też, my też! Hola, hola, ja nie rozdaję autografów. To my cię zjeść na kolację. Nie, nie, nie zgadzam się.
Potrawka z Ironmana. Mm, pycha.
Teraz mnie złapcie!
My cię złapać,
my cię złapać!
Elo elo trzy pięć zero Bezim, pierdzielniesz se sztonga? Kurwa Bezi, pojebało cię, jeszcze towaru mi nie odpalił. Na Innosa, jeszcze tak zjebanego to żem cię kurwa nie widział. E, dokąd on spierdala, bo ja nie wiem. Przyznaj się skurwysynu, jesteś czarnuchem. Wcale nie, wcale tak, wcale nie, wcale tak. To twoja siostra jest czarnuchem i twoja stara też. My nie mamy siostry, bracie. No kurwa, żeby tak się napierdalać podczas zwykłej gry w Chińczyka, no ja pierdolę.
To twój koniec! Ja nigdy nic do ciebie nie miałem, Alfredzie. Nawet nie musiałbym ciebie zabijać. Ale to ty... Właśnie ty chciałeś zalać moją wątrobę rumem! Ty prawie mnie zabiłeś, ale mój brat ciebie wyrolował!
Puść go! Kotek! Pamiętasz, gdzie się poznaliśmy? Tam w jaskini była taka skrzynia, a w tej skrzyni wątroba Dawida Janosika! Zalej ją rumem! Tylko tak pokonamy Dawida!
Ej, hello! Ja to wszystko słyszę.
A, tak, sorry.
Do boju!
Przepraszam najmocniej za mojego kolegę, inteligentnego inaczej, ale ma kaca.
Kaca?
E, tak, właśnie to powiedziałem.
Świetnie się składa. Wyprodukowałem nową miksturę z olejów i innych pierdół, które ukradliśmy z Khorinis.
Więc po to, to wam by...
Że co?
E, nic, nic. Daj pan tę miksturkę mojemu koledze.
Tak! Nareszcie pozbyłem się tego debila. Y, to znaczy, jestem strażnikiem miejskim. Aresztuję cię za zabójstwo jednego z naszych ludzi.
Strażnik miejski tutaj?
Dzień dobry panu. W czym mogę służyć? Zamówiłem wczoraj pancerz Ksenona, ale wciąż do mnie nie dotarł. Na razie mamy na stanie osiem pancerzy Los Muendos. Wciąż czekamy na inne pancerze. Wyździercy. To ja zapłaciłem dwieście złotych za ten pancerz, a wy mi mówicie, że jeszcze nie dotarł. Pijawki. Pan się opamięta, bo inaczej wsadzę panu miecz w dupę, a uprzedzam, że to nie jest przyjemne mieć kawał żelastwa w dupie.
Siema Rick, co tam?
Drep się, czarnuchu.
Nie odzywaj się w ten sposób do szlachty.
Zabij tego oszołoma.
Pałka, zapałka, dwa kije. Kto się nie schowa, ten ginie.
Po prostu go wybebesz.
Dobra. Fuj.
Co tam zobaczyłeś?
Twoją starą.
A co to?
Podrawka z kota, na którego moja tłusta żona usiadła kiedyś. Biedak nie miał jak uciec. Bo moja żona jest tak gruba, że zajęła całą powierzchnię łóżka, zanim zdążył się wydostać.
To ma być wyzwanie?
No ale dorzuciłem jeszcze kilka dodatków.
A jakich?
Resztki łóżka i to, co znalazłem na ziemi. A uwierz mi, wiele znalazłem rzeczy, o których wiedzieć byś nie chciał.
Dobre, mieć jeszcze trochę?
I jak to możliwe?